Spodziewałem się trudnego meczu, wiedziałem, że jadę do dobrego zespołu, ale nie ukrywam, że liczyliśmy tutaj na jakąś zdobycz punktową. I myślę, że była na to szansa, gdyby nie błąd przy bramce na dwa do zera, bo według mnie był ewidentny co najmniej dwumetrowy spalony. Niestety bramka została uznana. Było dwa do zera. W drugiej połowie, jak widzieliście panowie, robiliśmy wszystko, żeby odwrócić losy meczu. No i nie ma co ukrywać, były te sytuacje. Wpadła jedna kapitalna bramka. Były jeszcze co najmniej trzy, może cztery na wyrównanie. Zabrakło troszeczkę szczęścia. No trudno, no my tak gramy w tej trzeciej lidze, że, że mecze podobnie wyglądają i, i wszystko jest prawie dobrze, tylko brakuje punktów.
A czy drużyna z Jarocina czymś, czymś was dzisiaj zaskoczyła?
Tak, zaskoczył mnie trener Niedźwiedź, bo e, bodaj trzeci raz grałem z zespołem Jaroty i, i e, nie ukrywam, że wszystkie trzy spotkania wygrałem, bo przedtem dwukrotnie tutaj wygrywałem, e, będąc trenerem Drutex Bytovii.
Mhm.
E, w Lęborku wygraliśmy trzy dwa. No trener na konferencji prasowej tak troszeczkę nieładnie się zachował, podsumował nasz zespół, że gramy lagę do przodu, nic więcej, że jesteśmy najsłabszym zespołem w tej lidze. I właśnie tym trener Niedźwiedź mnie zaskoczył, bo tak naprawdę Jarota grała dobrą piłkę, no to jest dobry zespół, ale w dzisiejszym spotkaniu no to tak zwane lagowanie do przodu to grała Jarota, szczególnie w pierwszej połowie i dlatego mówię, trener Niedźwiedź mnie zaskoczył, bo tak się nie robi, szanuje się inne zespoły i trzeba to szanować. Ja podkreślam, że Jarota jest bardzo dobrym zespołem. Myślę, że przy jakichś dwóch, trzech wzmocnieniach jest to zespół, który jest w stanie powalczyć o czołowe miejsce tutaj, może i nawet o awans do drugiej ligi. Zresztą w drugiej lidze właśnie mówię, będąc trenerem Bytovii się potykałem z Jarotą, to był zawsze dobry zespół. Ale tak jak mówię, no zabrakło nam dzisiaj chociażby jednego punktu. No, dla nas jesteśmy w sytuacji, w jakiej jesteśmy. My po szesnastu latach znaleźliśmy się w trzeciej lidze i to tej, tej okrojonej z ośmiu grup na cztery. Stąd ten przeskok z czwartej ligi, gdzie my kadrowo najmocniejszym zespołem w czwartej lidze nie byliśmy, a wygraliśmy to. W tej chwili no, no jest tak jak jest, no, zbieramy tego plon. Zostały trzy kolejki do końca, na pewno się nie poddamy do ostatniego meczu, będziemy grali, będziemy walczyć. Tym bardziej, że podkreślam to, ostatnie lata w polskiej piłce pokazują to, że tak naprawdę końcowa tabela kształtuje się prawie miesiąc po lidze, nie? Tak, bo to różne sytuacje jeszcze są. Także to, co przed nami jest, będziemy starali się zrobić wszystko, żeby te spotkania wygrać. Za dzisiejszy mecz uważam, że było ciekawe widowisko. Spotkały się, myślę, dwa równe zespoły w dzisiejszym spotkaniu. Tabela tego nie oddaje, ale tak uważam, że tak było. I, i mecz był ciekawy, interesujący, padły trzy bramki.